Oj, Monika! Ale nie słyszałaś jeszcze najlepszego, Monika. No. No więc wiesz, malujemy teraz nasze mieszkanie. Mhm. I sprzątając, znalazłam stare listy miłosne od Stasia. <laughs> Tak. Poczekaj, poczekaj. Przeczytam ci jeden. Halo? Kochana, kiedy mówię ci dobranoc, to tak jakbym wyjmował sobie serce na całą noc i odkładał je na półkę, żeby tam czekało na ciebie do rana. <laughs> Wyobrażasz to sobie? No wyobrażasz sobie, że to napisał ten sam Stasio, który teraz nawet nie pamięta o naszej rocznicy ślubu. Posłuchaj, posłuchaj tego. Aniele mój. Tak, aniele mój. Kiedy wczoraj w parku straciłem panowanie nad sobą i poczułem twoje małe serce trzepocące jak liść na wietrze. Monika, ja nie mogę ci już dalej czytać. No, bo się tym rozczuliłam. Zadzwonię do ciebie później.
Ach, nareszcie udało mi się naprawić tę toaletę na górze. A co to była za robota?
Stasiu, uwielbiam cię.
Nie przesadzaj, to w końcu tylko toaleta.
Stasiu, a moje serce dalej trzepoce. Ty, ty mój wspaniały mężczyzno.
Cieszę się, że tak mówisz, ale tę gruszkę też trzeba docenić. Bez niej bym tego nie zrobił.
O nie, nie, proszę nie zamykaj. Nie wytrzymuję zapachu tej farby.
Co za zmiana? Do tej pory słyszałem, że nie wytrzymujesz ze mną.
Proszę, chodź tutaj. Chcę, żebyś mi coś przeczytał.
Nie, nie, nie.
Proszę.
Namiętności moja, kiedy wczoraj w nocy nasze usta spotkały się w nieprzytomnym pocałunku, ja trzymając cię w ramionach czułem każde... Co?
Wgłębienie.
Wgłębienie twojego ciała. To obrzydliwe. Co to za psychopata napisał taki sprośny list?
To ty. Ty to napisałeś, Stasiu.
Takiego zboczeńca należałoby izolować od spo... Ja?
Ty, Stasiu.
Kiedy?
O.
Kiedy?
Dawno temu.
Kiedy jeszcze żyłeś.
Dobry wieczór.
O, Krysiu! Krysiu, wejdź na chwilę, chcę z tobą porozmawiać.
Tak? Dobry wieczór, panie Bogacki.
Dobry wieczór.
Bo widzisz, malujemy nasze mieszkanie i ten zapach farby doprowadza mnie do choroby. Y, Powiedz mi, czy mogłabym dzisiaj spać u was na kanapie?
Oczywiście. Tylko proszę przyjść jak najpóźniej, może po jedenastej, bo zaprosiłam kogoś na kolację.
O, a... Kobietę czy mężczyznę? Mm.
Mężczyznę.
O, no nie, to w takim razie, w takim wypadku.
W tym wypadku chodzi tylko o biznes.
Przykro mi.
Pani jest przykro? To mnie jest przykro.
To, to co? Do zobaczenia?
Czy ja dobrze słyszałem? Zamierzasz nie spać dzisiaj w naszym łóżku?
Tylko dzisiaj, Stasiu. Ale wiesz, wiesz co?
No.
Załóżmy się o coś.
O co?
Załóżmy się, czy zauważysz, że mnie w tym łóżku nie będzie.
No, jak wyglądam?
No, wygląda na to, że masz wszystko, co należy.
Dzięki, idę na imprezę.
Co należy mieć na imprezie.
Co za szczęście, że oboje jesteście w domu.
Nie na długo.
Dlaczego?
Oboje wychodzimy.
Nie, proszę was, nie możecie.
Dlaczego nie?
Umówiłam się dzisiaj wieczorem i musicie mi oboje pomóc.
A co mamy robić? Trzymać go, żeby nie uciekł?
Trzymać mnie, żebym nie uciekła. To jest spotkanie biznesowe z menadżerem dużego hotelu, który decyduje o zakupach kwiatów dla hotelu. Do recepcji, do restauracji, do wszystkich pokoi. No krótko mówiąc, dla całego hotelu.
Hej! Taki facet może być świetnym klientem dla waszej kwiaciarni.
A wiesz, że też przeszło mi to przez głowę?
Zawsze musisz mieć moje pomysły pierwsza?
Więc, ponieważ chcę, żeby zamawiał kwiaty w naszej kwiaciarni, zaprosiłam go dzisiaj na kolację.
Hmm.
Ale dotąd rozmawiałam z nim tylko przez telefon.
Spotykałaś się już z wieloma facetami, ale nigdy nie prosiłaś nas o pomoc.
Bo mogę sobie poradzić z każdym. Ale nie ze starym, nudnym biznesmenem. Tego nie wytrzymam. Nie mam pojęcia, jak z nim rozmawiać. To co, zostaniecie ze mną?
Tak, jasne. Zostałbym, ale się umówiłem z Dorotą.
Tak, a, a ja idę na imprezę.
Proszę was, nie zostawiajcie mnie samej z nim. Czy ja was kiedykolwiek o coś prosiłam?
Tak.
Tak.
To proszę was jeszcze raz. Jeżeli zostaniecie, to ja wam przez cały miesiąc będę gotować obiady.
Proszę nam nie grozić, Krysiu.
Proszę was. Zostańcie przynajmniej tak długo, aż się ta kolacja trochę rozkręci.
Mm, no dobrze.
No dobrze.
Dziękuję wam bardzo. O Boże, to on. Jacek. Jacek, zacznij z nim rozmawiać o sporcie albo o jakichś tam innych rzeczach.
W innych rzeczach? No to już wolę o sporcie.
Zuziu, a ty rozmawiaj z nim o czymś, na czym się znasz. Yy, nie, lepiej mów o czymś, o czym przeczytałaś ostatnio w gazecie, o jakimś bieżącym wydarzeniu politycznym albo kulturalnym. No. I bądź dla niego miła. Dobry wieczór.
Gutowski. Paweł Gutowski. A ty?
A ja... I ja, ja się bardzo cieszę, że cię widzę. To ja jestem Krysia. Proszę cię, wejdź. Poznaj moich przyjaciół. To jest Jacek.
Jacek. Miło mi.
A to jest Zuzia.
Mnie też jest miło.
Dobry wieczór, Zuziu. Jaka to genialna zabawa. Komu to teraz podam?
O, dają mnie!
Komu to teraz podać? Ale to śmieszne. Jakie ty masz fantastyczne poczucie humoru, Paweł!
A ty masz wszystko fantastyczne, <laughs> Zuziu.
Komu to teraz podać? <laughs> Ależ mi się to podoba.
Zuziu, pomożesz mi to rozpakować?
Jasne! A, tylko nie mów nic śmiesznego, zanim nie wrócę.
W ogóle nic nie powiem, zanim nie wrócisz.
Wiesz co, Zuziu? Pomyślałam, że to nie jest w porządku, że cię zatrzymałam tutaj.
Co ty, nie ma sprawy.
Miło, że tak mówisz. Ale nie chcę cię już dłużej zatrzymywać. Idź sobie na tę swoją imprezę i baw się tam dobrze.
Ja się tu dobrze bawię.
Wcale się dobrze nie bawisz.
Nie.
Oczywiście, że nie. Wolałabyś być na tej imprezie razem ze swoimi znajomymi. No, to cześć. Aha! I poproś Jacka, żeby tu do mnie przyszedł.
No dobra.
Zuzia powiedziała, że chciałabyś, żebym tu przyszedł. O, daj, pomogę ci.
Czuję się okropnie, że cię tu zatrzymałam.
Przystojny jest, co?
Dorota nie powinna tak długo na ciebie czekać.
Masz rację.
Oczywiście, że mam.
A mówiąc o bieżących wydarzeniach, czytałeś dzisiaj to wielkie ogłoszenie w gazecie?
E...
Mm-mm.
Mm-mm.
Domy towarowe w całej Warszawie rozpoczęły wyprzedaż włoskich rajstop we wszystkich rozmiarach.
Wow!
Zuziu, to nie jest bieżące wydarzenie polityczno-kulturalne.
Ach, oczywiście, że nie. To jest bieżące wydarzenie gospodarcze. Ta wyprzedaż właśnie teraz trwa.
Wiesz, że masz genialny uśmiech, Zuziu?
<laughs> Wiem, ale dziękuję.
Przykro mi, że was opuszczam, ale muszę już lecieć.
Myślałem, że to będzie jakiś nudny wieczór. Nie spodziewałem się, że spotkam tu taką fantastyczną dziewczynę i to jeszcze z takim genialnym uśmiechem i poczuciem humoru. Oczywiście.
Przestań! To ja mam być dla ciebie miła.
Proszę znowu, co za poczucie humoru.
Nie musicie mnie odprowadzać do drzwi. Dam sobie genialnie radę.
Dziękuję, Kaziu.
Krysiu.
He?
Mam na imię Krysia.
<laughs> Oczywiście. Nie wiedziałem, że masz taką genialną koleżankę.
Cieszę się, że ci się podoba, tym bardziej szkoda, że musi już iść.
Muszę?
Musisz. No, wiem, jak się cieszyłaś na tę imprezę.
Tak.
Założę się, że Paweł chce już przejść do biznesu, także pożegnaj się, bo wychodzisz.
A właściwie to o czym tu gadać? Myślę, że o wiele szybciej poszłoby mi podpisanie zamówienia, gdyby ktoś zaprosił mnie na dobrą imprezę. Prawda, Zuziu?
Prawda? No. Słyszałaś?
Tak, słyszałam.
Nie widzę przeciwwskazań.
Zuziu.
W końcu na pewno znajdzie się tam jeszcze jedna kanapka, jeszcze jeden kieliszek wina.
Wspaniale, idziemy.
Idziemy.
A, więc Kaziu, y, przyślij mi duże zamówienie i dodaj do tego jeszcze pięćdziesiąt bukietów z luzantem.
Tak. Czego?
A, chryzantem oczywiście.
Z Zuzantem! Czy to nie genialne? <laughs> Jesteś samochodem?
Moje dwieście koni mechanicznych czeka, aby cię tam zabrać jak najdłuższą, okrężną drogą.
To genialne! To genialne! Genialne.
Cześć! Nie śpisz jeszcze?
Nie śpię.
Nie.
Od razu zauważyłam. <laughs> Gdybyś spała, to byłabyś w łóżku.
Czy z Pawłem też tak błyskotliwie rozmawiałaś?
Nie, nie rozmawialiśmy dużo.
Jestem pewna, że nie.
Ale za to dużo tańczyliśmy. Wiesz? Wszystkie dziewczyny chciały go poderwać, ale ja myślałam o tobie i trzymałam go cały czas za rękę.
Dziękuję.
Nie ma za co. To była genialna impreza. Szkoda, że ciebie tam nie było.
Nie żałuj. Przeszkadzałabym ci tylko.
Dlaczego? Było genialnie.
Zuziu,
Paweł też powiedział, że było genialnie.
czy mogłabyś przestać mówić genialnie?
Przepraszam. W każdym razie udało mi się namówić go do czegoś.
Genialnie.
Powiedział, że zamówi jeszcze dodatkowo pięćdziesiąt bukietów z uzantem. Czy to nie genialne?
Genialne!
Krysiu! Ty jesteś o coś zła? Ha! Czy Jacek coś ci zrobił?
Czy Jacek coś mi zrobił?
To o co ci chodzi? Co się stało?
Śpisz dzisiaj na kanapie, to się stało.
Co? Krysiu!
Cześć!
Krysiu!
Co tutaj się dzieje?
Czy mógłbyś z nią porozmawiać?
O czym?
Jej zapytaj.
Krysiu!
Proszę bardzo, możesz sobie być po jej stronie.
Po której stronie? Po tej? Co tutaj się dzieje?
Kłócimy się.
O co?
Nie wiem. Nie chciała mi powiedzieć.
Śpisz dzisiaj na kanapie?
Tak. Mój ojciec zawsze mi powtarzał. Nigdy nie śpij z kimś, kto cię nie lubi.
Dobra rada, muszę ją sam zastosować. A nie możemy tego razem przedyskutować?
Nie wiem, o czym my mamy dyskutować.
To przedyskutujmy to, o czym mamy dyskutować. Mój dziadek zawsze powtarzał, że jeżeli z kimś się nie zgadzasz, to przynajmniej bądź gotów z nim o tym porozmawiać.
Nie musisz mi tego mówić, jej to powiedz.
Krysiu?
O co chodzi?
Mój dziadek zawsze mówił, że nie należy iść spać w złym humorze.
To powiedz swojemu dziadkowi, żeby pilnował swoich spraw.
Zuziu, ale ty się zgadzasz z moim dziadkiem, prawda?
Och, daj mi spokój!
A, a, to ja już teraz wiem, dlaczego mój dziadek tak często chodził ze złamanym nosem. Ale dlaczego ja obrywam? Przecież ja się z nikim nie kłócę!
Jakieś straszne walenie odchodzi tam na górze. Co oni tam, myślisz, robią?
Nie wiem, ale nie mogę się już doczekać, kiedy się dowiem.
Nie podoba mi się to. Może lepiej śpij tutaj.
A co? Masz dla mnie jakąś propozycję nie do odrzucenia?
Heleno, ja mówię poważnie.
Ale ja też. Y, a poza tym nie mogę tutaj dzisiaj spać, bo mi ten zapach farby drażni struny głosowe.
To dlaczego nie zatkasz sobie nosa watą?
Bo bym się mogła udusić.
Krysiu,
O co chodzi? I od kiedy to się wchodzi bez pukania?
nie bój się. Chcę tylko, żebyśmy się wreszcie dogadali.
Co? Zejdź z mojego łóżka.
Nie bój się, nie o to mi chodzi. Chcę tylko porozmawiać.
O czym?
O nas.
Zejdź z mojego łóżka.
To znaczy o nas wszystkich, a szczególnie o tobie i o Zuzi.
To ona cię tu przysłała?
Nie, ona się tak samo głupio zachowuje jak ty.
Zejdź z mojego łóżka.
Chodzi wam o Pawła, tak? O, tak myślałem. No, roz- rozumiem, że się zdenerwowałaś. Myślałaś, że tu przyjdzie jakiś nudny, stary biznesmen, a tu zjawił się Paweł i przestało ci zależeć na zamówieniu, a zaczęło na nim.
Dlaczego ona musiała się w to wmieszać?
Krysiu, przecież sama prosiłaś, żeby była dla niego miła.
Ale nie aż tak, nie musiała go podrywać.
Dla niej to to samo. Słuchaj, no pogódźcie się, bo teraz obie nie możecie przez to spać. Ty tutaj, a ona tam na kanapie przewraca się z boku na bok i nie może zmrużyć oka.
O! O!
Dobry wieczór, pani Heleno.
Dobry wieczór. Powinniście się zamykać na noc, kochani. A Krysia powiedziała, że mogę dzisiaj spać na tej kanapie. Dlaczego? Dlaczego ty tu śpisz?
Hm.
Ja śpię na tej kanapie,
Hm.
dlatego że my się z Krysią do siebie nie odzywamy. To takie dziwne.
Dlaczego dziwne? My tak śpimy większą część roku. U nas na dole to się nazywa małżeństwo.
Pani Heleno, a może pani spać w moim łóżku?
Tak. O, z przyjemnością, kochanie. Oj, przypomniało mi się. Skończył mi się krem do twarzy. Czy możesz mi trochę pożyczyć?
Przepraszam, ale ja się na noc niczym nie smaruję.
To straszne. To straszne powiedzieć coś takiego do kobiety w moim wieku.
Nie, Jacek, nie mogę tego zrobić.
No przestań wreszcie mówić nie. Chcę, żebyś to zrobiła.
O Jezus ma!
Pani Heleno, wychodzi pani?
Wydaje mi się, kochanie, że w tamtym pokoju nie ma dla mnie miejsca.
Krysia pani odmówiła?
No...
Co za bezczelność! Ja płacę swoją część i w moim łóżku ma prawo spać, kto mi się podoba.
Nie, nie, kochanie, nie o to chodzi.
Krysia pani nie odmówiła?
No, y, odmówiła, ale nie mnie.
A komu?
Komu, komu? No, no jemu. O Boże!
Aha, to dlatego chciała, żebym tu spała.
No proszę cię, zrób to.
No coś takiego! To takie rzeczy dzieją się pod moim nosem i za moimi plecami.
O, Zuziu, dobrze, że przyszłaś, chodź tutaj.
Co?
No chodź do nas.
To okropne! Wy jesteście per... perwersyjni!
Perwersyjni?
Zuziu! Zu... Zuziu! My tam nic złego nie robiliśmy.
Starałem się tylko wytłumaczyć Krysi, że się źle wobec niej zachowałaś i powinna się przeprosić.
Tak? To dlaczego nie starałeś się jej wytłumaczyć, że się źle zachowała wobec mnie i powinna mnie przeprosić?
Myślę, że on właśnie to powiedział.
Tak? To dobrze, że się w końcu przyznała.
Tak? To w takim razie przyjmuję twoje przeprosiny.
Jakie moje przeprosiny? To ty powinnaś mnie przeprosić.
Nie, to ty powinnaś mnie przeprosić.
No już dobrze, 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 dobrze. No. Zaraz to rozwiążemy.
Hmm. Sama bym chciała widzieć, jak to się skończy.
Y, czy to prawda, Zuziu, że chciałaś sobie przywłaszczyć cudzą własność?
Cudzą własność, co ty gadasz?
Czy chciałaś odbić Pawła Krysi?
Oczywiście, że nie. Sam słyszałeś, jak mnie prosiła, żebym była dla niego miła.
Przypominasz to sobie, Krysiu?
Tak, ale...
A czy ty, Zuziu, z ręką na sercu myślisz, że w obliczu łączącej nas troje przyjaźni posunęlibyśmy się z Krysią do czegoś więcej?
No nie.
Sam się przestraszyłem tym pytaniem. No więc? Czy nie macie sobie przypadkiem czegoś do powiedzenia?
Przepraszam cię, Zuziu. Kiedy zobaczyłam Pawła, pomyślałam, że może mu się spodobam, ale kiedy się okazało, że nie, to pomyślałam, że to przez ciebie.
Mm, jak mogłaś tak pomyśleć?
Chociaż ja też
Pomyślałam, że ty, Jacek. Oj, przepraszam, Krysiu.
No, no chyba mnie się też coś należy. Tak, tak, róbcie tak dalej.
Jaka jestem zmęczona.
Ja też. Zazdrość jest bardzo wyczerpująca.
Ja.
Pani Heleno, może pani spać na tej kanapie.
Dziękuję bardzo. A czy mogłabym skorzystać z waszej łazienki? Chciałabym się wykąpać.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Dobranoc.
Dobranoc.
No, dzięki Bogu, że się wszystko dobrze skończyło. I teraz spokojnie możemy pójść spać.
Gdzie strumyk płynie zwolna, la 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 la, stokrotka rosła polna, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la. Stasiu, nie mógłbyś napisać do mnie takiego listu miłosnego jak kiedyś?
Nie.
Hmm. A nie musisz wierzyć w to, co piszesz?
Daj mi spokój.
Mm. Bo już mnie nie kochasz.
No, kocham cię, kocham, ale po co od razu o tym pisać? Nie lepiej jak ci pokażę?
Och, och ty mój wspaniały mężczyzno.
No już dobrze, daj papier i pióro.